Hej, a to pytanie teraz do Was, no, bo, bo przepraszam, ale nie miałem aż takiej przyjemności. Wiele osób mówi, że kobiety, które pracowały gdzieś w agencjach towarzyskich czy w tego typu klimatach, to są później dobrymi żonami, super żonami, super matkami i coś takiego, takie coś gdzieś tam kiedyś słyszałem. <coughs> Więc co wy sądzicie na ten temat? Jakie wy macie na ten temat zdanie? Chciałbym usłyszeć, czy przeszkadzała wam taka kobieta, która miała tysiąc partnerów, starych dziadków i, i takich, i owakich, i wszystkich, którzy przyszli, dali jakiś papierek, banknot rzucili i mogli robić z nią co chcieli, gdzie chcieli, jak chcieli. Czy takie coś wam przeszkadza, czy nie przeszkadza? Jakie są wasze zdania na ten temat? Ponieważ yy, gdzieś <laughs> kiedyś się zderzyłem z takim, z takim mottem i co wy sądzicie na ten temat? Może macie jakieś doświadczenia, może macie doświadczenia kolegów jakieś, yy, to oczywiście piszcie w komentarzach. Być może komuś to otworzy oczy, być może komuś to <laughs> zamknie oczy, yy, ale zawsze jakieś tam zdanie będzie, pozostanie. Być może komuś życie to zmieni. To jest taki film dzisiaj, który mi przyszedł na myśl, ponieważ gdzieś to kiedyś słyszałem i chciałbym to zweryfikować, co wy na ten temat sądzicie. Oczywiście, jak zawsze, pozdrawiam Was z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń. Akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Trzymaj się ciepło. Hej.